Katarzyna Kobylecka, dobry wieczór, witam Państwa i witam mojego gościa w bydgoskim studiu Polskiego Radia, profesor Tomasz Grzybowski, genetyk z Collegium Medicum Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Dobry wieczór.
Dobry wieczór pani i dobry wieczór państwu.
A rozmawiać będziemy o niezwykle interesujących wynikach badań zespołu badawczego profesora Grzybowskiego. Te badania dotyczą genezy Słowian, proszę Państwa. To jest gorąco dyskutowany problem od wielu, wielu lat w polskiej historiografii. Ścierają się, przypomnę, dwa skrajne poglądy. Jeden mówiący, że Słowianie są na terenach naszych, między Wisłą a Odrą, autochtonami. Żyli tu co najmniej od epoki brązu, a niektórzy mówią, że od dawna, od dawien dawna. Druga grupa badaczy twierdzi natomiast, że Słowianie są grupą napływową, przyszli do nas z nad Dniepru i to stosunkowo zdarzyło się późno, bo w piątym wieku naszej ery, u schyłku starożytności. Ta dyskusja między archeologami, antropologami i etnolingwistami wciąż trwa. Przyznam, że przewagę zyskuje ta teza o późnym przybyciu Słowian, ale no, też trzeba powiedzieć, że właściwie przedstawiciele wszystkich tych dyscyplin naukowych, o których powiedziałam, wyczerpali swoją pulę argumentów. Czy genetyka może dostarczyć nowych dowodów? No właśnie, stąd rozmowa w jedynce z naszym bydgoskim gościem, genetykiem, profesorem Tomaszem Grzybowskim. Panie profesorze, co ustalił zespół badawczy pod pana kierunkiem?
No my od dłuższego czasu oczywiście z dużym zainteresowaniem przysłuchujemy się tej dyskusji prowadzonej w środowiskach humanistycznych, tak jak pani była uprzejma powiedzieć, przede wszystkim przez archeologów, ale również przez historyków i paleojęzykoznawców. Wydaje się, że genetyka jest w stanie przynajmniej zweryfikować niektóre skrajne koncepcje dotyczące etnogenezy Słowian, aczkolwiek trzeba od razu zastrzec, że genetyka jako nauka należąca do, przecież do dziedziny nauk przyrodniczych nie rozstrzyga kwestii kulturowych, nie rozstrzyga kwestii językowych. Genetyka zajmuje się oczywiście tym biologicznym dziedzictwem, w tym przypadku naszego gatunku. I tutaj no, jako genetycy jesteśmy w stanie scharakteryzować te biologiczne cechy, a ściśle mówiąc genetyczne cechy populacji zamieszkujących dzisiaj w Europie Środkowej i Wschodniej. No, gdybym miał tak króciutko zreasumować nasze stanowisko, które wypracowaliśmy w toku no, prawie dziesięcioletnich badań, to z punktu widzenia czysto genetycznego raczej przychylałbym się tutaj do autochtonizmu Słowian, przy czym rozumiem przez to fakt, że pula D N A dzisiejszych populacji słowiańskich charakteryzuje się dosyć zaawansowanym wiekiem ewolucyjnym. To znaczy jesteśmy w stanie dosyć precyzyjnie w tym momencie wskazać te komponenty, które mają rodowód środkowo- i wschodnioeuropejski, No i powiedzieć, kiedy mniej więcej te komponenty powstały, mhm. kiedy się pojawiły. Okazuje się, że są takie, które pojawiły się już nawet w czasach neolitycznych, siedem tysięcy lat temu. No a są takie, które sięgają epoki brązu i żelaza. Więc no, na tej podstawie raczej skłanialibyśmy się ku autochtonizmowi Słowian, aczkolwiek zastrzegając mocno, że te cechy genetyczne wcale nie muszą być tożsame z pewną charakterystyką kulturową właściwą dla tych populacji.
Powiedzmy, panie profesorze, że w ogóle troszkę więcej o, o tych badaniach, które państwo przeprowadzili. Jak rozumiem, był to program kilkuletni, no a punktem wyjścia było pobranie próbek od dwóch i pół tysiąca osób z różnych współczesnych populacji Słowian. Od tego się zaczęło.
Rzeczywiście, tutaj trzeba najpierw podkreślić, że nasze badania są zasadniczo badaniami współczesnych populacji. Tych populacji, które dzisiaj zamieszkują na tych obszarach. Przy czym badając pewne cechy genetyczne tych współczesnych populacji i posługując się pewnymi modelami powstawania zmienności genetycznej w czasie, no jesteśmy w stanie stwierdzić, co mniej więcej działo się z tymi populacjami w przeszłości. Nasze badania dotyczą przede wszystkim tak zwanego D N A mitochondrialnego. To jest taka niewielka część naszego D N A, która jest dziedziczona w bardzo nietypowy sposób, bo dziedziczy się tylko w linii żeńskiej. To znaczy matka przekazuje swój mitochondrialny D N A swojemu potomstwu. To potomstwo, jest, jeśli jest płci żeńskiej, może dalej przekazywać ten mitochondrialny D N A swoim dzieciom i tak dalej. W ten sposób, no, dzięki temu dziedziczeniu tylko i wyłącznie w linii żeńskiej czy w linii matczynej powstaje coś w rodzaju takiej czystej matczynej genealogii. No, można to dziedziczenie jakby prześledzić, rysując rodzaj pewnego takiego drzewa genealogicznego, no mocno upraszczając. Więc nie ma tutaj żadnej domieszki D N A ojcowskiego w tym mitochondrialnym dziedziczeniu. No i oczywiście biorąc pod uwagę taki typ dziedziczenia, jakbyśmy prześledzili to drzewo, to nieuchronnie dochodzimy do takich jakby punktów, takich węzłów w tym drzewie, które reprezentują ostatnich wspólnych przodków dla danej grupy cząsteczek D N A mitochondrialnego.
Ale jeśli, panie profesorze, jest tak, że to mitochondrialne D N A matki się nie zmienia, jest przekazywane w niezmienionej formie córce i tak dalej, i tak dalej, to w takim razie skąd ten wyróżnik czasowy? Jak my możemy określić, jak stara jest ta linia?
Bardzo, bardzo słuszna uwaga. E, oczywiście D N A mitochondrialny jest przekazywany z pokolenia na pokolenie, ale podczas tego przekazywania, nie w skali takiej tam dwóch czy trzech pokoleń, ale w skali ewolucyjnej, dochodzi w nim do pewnych zmian, które określamy mianem mutacji. Te mutacje pojawiają się na określonych etapach dziedziczenia i te mutacje tak naprawdę decydują o tym, że dzisiejsza pula D N A mitochondrialnego jest dosyć zróżnicowana.
Takie mutacje są wyznacznikiem właśnie tych charakterystycznych grup cząsteczek, które można wyróżnić w dzisiejszym mitochondrialnym D N A, czy w dzisiejszej puli populacji. I te mutacje zostały po prostu odziedziczone od ostatnich wspólnych przodków dla danej grupy cząsteczek. W związku z tym te mutacje stanowią w tym D N A mitochondrialnym rodzaj pewnego zegara, ponieważ tutaj no, przyjmujemy takie założenie, o którym można dyskutować, no to już są dyskusje troszkę akademickie, że te mutacje gromadzą się w mitochondrialnym D N A w sposób mniej więcej stały w jednostce czasu. Czyli one tak przyrastają sobie liniowo w jednostce czasu. W związku z tym jesteśmy w stanie ten zegar mitochondrialny skalibrować, to znaczy określić częstość, tempo tych mutacji. Na podstawie tempa mutacji z kolei możemy określić, jak dawno pojawił się ostatni wspólny przodek dla jakiejś grupy cząsteczek istniejących obecnie.
I w ten sposób wyznaczamy tą prasłowiańską Ewę?
Te, no w ten sposób można powiedzieć, dzielimy tą pulę mitochondrialnego D N A na pewne komponenty, pewne grupy. My tak technicznie nazywamy te grupy haplogrupami, czyli zbiorami cząsteczek odziedziczonych od wspólnego przodka. I dzięki datowaniu tych haplogrup stwierdzamy, kiedy pojawił się ten ostatni wspólny przodek. Innymi słowy, jak długo musiało trwać kształtowanie tej haplogrupy, czy powstawanie tej haplogrupy, takiej jak obserwujemy obecnie. Czyli jak długo różnicowały się te cząsteczki od ostatniego wspólnego przodka. No i wiek ewolucyjny haplogrupy jest dosyć istotnym wyznacznikiem tego, jak stara jest ta pula genowa, prawda? Więc to datowanie jest bardzo istotnym elementem, a drugim elementem jest wskazanie rodowodu tej haplogrupy, gdzie ona mniej więcej powstała, na jakim terenie. No bo oczywiście haplogrupa może być bardzo stara, ale niekoniecznie musiała powstać w Europie Środkowej i Wschodniej, czy pomiędzy Odrą i Wisłą. Ten, ten obszar nas bardzo interesuje tutaj w kontekście etnogenezy Słowian, tylko mogła powstać na przykład na Bliskim Wschodzie albo gdzieś na Kaukazie.
I ludzie już po prostu przybyli z tą zmianą do nas.
My to... Tak, oczywiście.
Kobiety w tym wypadku.
I w takim, w tym przypadku tak mówimy o linii żeńskiej. Oczywiście my wskazujemy takie haplogrupy, którego rodowodu upatrujemy no, przede wszystkim w Europie Środkowej Wschodniej, które właśnie tutaj powstały in situ. Można również powiedzieć tutaj w tym kontekście o badaniach chromosomu Y, które również prowadziliśmy, chociaż w troszeczkę mniejszym zakresie. Chromosom Y to jest z kolei taka część naszego D N A, która jest dziedziczona wyłącznie po mieczu, można tak powiedzieć popularnie, czyli tylko i wyłącznie w linii ojcowskiej. Ojciec przekazuje swój chromosom Y swoim synom, ponieważ jest to chromosom męski. Synowie znowu przekazują go swoim synom. I oczywiście również głównym mechanizmem, który decyduje o powstawaniu zmienności tego chromosomu w populacjach, są mutacje.
I właściwie analogicznie w puli chromosomów Y można też wyodrębnić haplogrupy, czyli grupy chromosomów pochodzących od wspólnego przodka. I okazało się, że wyodrębniono taką haplogrupę, która w zasadzie dominuje ilościowo zdecydowanie na obszarach Europy Środkowej i Wschodniej. Jest to tak zwana haplogrupa R jeden A jeden A siedem, to jest taka troszeczkę techniczna nazwa, ale genetycy na pewno będą wiedzieć, o co chodzi. Jest to po prostu grupa chromosomów Y, której częstość w populacjach zamieszkujących pomiędzy Odrą i Wisłą, czyli częstość u Polaków, jest największa spośród wszystkich populacji europejskich. Ma, sięga nawet do trzydziestu pięciu procent w puli chromosomów Y naszej, naszej populacji. I rodowodu tego, tej haplogrupy no również upatruje się tutaj in situ w Europie Środkowej. I co ciekawe, wiek ewolucyjny również jest bardzo zaawansowany. Prawie sięga siedmiu tysięcy lat. Więc to jest jakby taki dowód komplementarny względem dowodów z D N A mitochondrialnego. Że zarówno w obrębie tego D N A dziedziczonego w linii żeńskiej, jak i męskiej są takie komponenty, które powstały tutaj na terenach Europy Środkowej Wschodniej i są to komponenty wiekowo zdecydowanie zaawansowane.
Ciekawa jestem, czy pan profesor przedstawiał wyniki badań swojego zespołu szerzej na takim archeologicznym forum. Co na to właśnie przedstawiciele tej dziedziny wiedzy, co na to etnolingwiści, co na to antropolodzy, ci, którzy do tej pory obstawali za tą teorią mówiącą o późnym przybyciu Słowian na tereny Europy Środkowej.
Mogę powiedzieć, że wnioski z naszych badań nie były specjalnym zaskoczeniem dla antropologów fizycznych, którzy są nam bliscy, no chociażby z tego względu, że również reprezentują nauki przyrodnicze, ale również dlatego, że w sensie statystycznym, w sensie analizy danych posługują się troszeczkę zbliżonym warsztatem badawczym jak genetycy. Czyli również badają populację, z tym, że te cechy, które biorą pod uwagę, no to są cechy morfologiczne. Antropolodzy fizyczni, badając populację okresu rzymskiego z terenów pomiędzy Odrą i Wisłą, również populacje średniowieczne z tych terenów, nie zauważają pomiędzy tymi populacjami szczególnych różnic. Czyli oni dzięki swoim badaniom jakby negują tą tezę o dyskontynuacji biologicznej pomiędzy okresem rzymskim a średniowieczem. Mówią zdecydowanie o ciągłości biologicznej. I w tym sensie to jest absolutnie zgodne z wnioskami z naszych badań. Co do archeologów, no to jak wiemy, oni są podzieleni, ale Musimy tutaj, jeśli chodzi o warsztat archeologiczny, co do którego zresztą no nie chciałbym się wypowiadać w sposób zbyt autorytatywny, ponieważ nie mam ku temu kompetencji. Ale musimy zwrócić uwagę, że warsztat archeologów, którzy zajmowali się tym zagadnieniem etnogenezy Słowian, no jest warsztatem bardzo silnie ukształtowanym przez jeden ze sposobów myślenia w tej tradycyjnej archeologii, mianowicie przez tak zwaną archeologię kulturowo-historyczną. Ta archeologia bardzo silnie utożsamia etniczność z wytworami kultury materialnej. Są nawet takie zdania wypowiadane przez tych archeologów, że tam, gdzie mamy maksymalną jednolitość kultury materialnej, tam mamy do czynienia z największą czystością etniczną. Z drugiej strony, no, wszelkie zmiany w tej kulturze materialnej muszą, no, w myśl takich założeń, no, być wiązane z pewnymi zmianami o charakterze etnicznym, na przykład z dopływem jakiejś obcej ludności z innych terenów. I tak właśnie zrodził się taki tak zwany migracjonizm, który właściwie no, wyjaśnia wszelkie zmiany w kulturze materialnej, jak sama nazwa wskazuje, migracjami, czyli dosyć intensywnym przepływem ludności. I teraz rozpatrując ten spór klasyczny, który pani nakreśliła na początku audycji, trzeba powiedzieć, że zarówno autochtoniści, jak i allochtoniści może w mniej lub bardziej milczący sposób przyjmują te założenia archeologii kulturowo-historycznej. A to wcale przecież nie musi tak być, że zmiany kulturowe, które następują na jakimś obszarze, muszą być bezwzględnie związane ze zmianami ludnościowymi, przepływem genów, jak mówimy. I my jako genetycy jesteśmy dalecy oczywiście od negowania zmian kulturowych, które zachodzą, czy zachodziły w Europie Środkowo-Wschodniej pomiędzy okresem rzymskim a średniowieczem. Natomiast twierdzimy, przynajmniej na dzień dzisiejszy, że tym zmianom kulturowym no niekoniecznie musiały towarzyszyć jakieś, jakieś poważne zmiany ludnościowe.
Zmiany ludnościowe. Mhm. Panie profesorze, a czy, czy wyniki badań pana zespołu są jedyne do tej pory dotyczące właśnie etnogenezy Słowian?
Jeżeli
Czy jakiś inny zespół genetyków zajmował się tym problemem?
no bezpośrednio tym zagadnieniami zajmowało się bardzo niewiele zespołów. Tutaj poza naszym zespołem to mam na myśli zespół naszych kolegów genetyków z Katedry Medycyny Sądowej Uniwersytetu Medycznego w Gdańsku, który no, przeprowadzał przede wszystkim badania chromosomu Y. Przy czym no, nie odnosił się w sposób taki bezpośredni akurat do tego zagadnienia etnogenezy Słowian, aczkolwiek w jednej z publikacji poświęconej chromosomom Y w populacjach słowiańskich pojawiło się tam mniej więcej tego rodzaju wnioskowanie, że ten obraz zróżnicowania chromosomu Y, jaki widzimy w populacjach, można pogodzić z allochtonizmem, czyli tym późnym przybyciem Słowian z tego ograniczonego obszaru z dorzeczach trzech rzek, tak, Prypeci, Dniepru i Prutu.
Z terenów wschodnich. Mhm, mhm.
Aczkolwiek myślę, że to był wniosek taki sformułowany na podstawie pewnych cząstkowych badań, jeszcze chyba nie poparty jakimś datowaniem molekularnym. No tu w tym kontekście mógłbym jeszcze dodać, że jeżeli rzeczywiście byłoby tak, jak pokazują archeolodzy, niektórzy archeolodzy, chociażby na tych mapkach kultur materialnych pomiędzy okresem rzymskim a wczesnym średniowieczem, gdzie w pierwszej połowie szóstego wieku po Chrystusie w zasadzie widzimy taką pustkę osadniczą na obszarach pomiędzy Odrą i Wisłą, a w drugiej połowie szóstego wieku już te obszary są no niemalże całkowicie zaludnione i reprezentowane przez kultury materialne przypisywane Słowianom. Jeżeli by tak rzeczywiście było, no to rzeczywiście taki obraz musiałby powstać dzięki tym intensywnym migracjom skądś, no powiedzmy, że wschodu. Ale to jakby znalazłoby swoje odzwierciedlenie w mniejszej różnorodności genetycznej w populacjach, no chociażby w dzisiejszych populacjach Polski, niż w populacjach zamieszkujących bardziej na wschód. To jest takie podstawowe prawo filogeografii, że tam, gdzie jest kolebka danej grupy ludności, tam, gdzie jest ta praojczyzna, tam zwykle jest większa różnorodność genetyczna niż na obszarach zasiedlanych później. W związku z tym istniały pewne różnice w różnorodności genetycznej, chociażby pomiędzy obszarem dzisiejszej Polski a Ukrainy. Takich różnic nie widzimy. Ta różnorodność jest właściwie taka sama. Także w badaniach genetyczno-populacyjnych nie ma tak naprawdę potwierdzenia dla tych teorii, skrajnych teorii, które zakładają te bardzo intensywne migracje.
No bardzo jestem ciekawa, panie profesorze, jak te wyniki przyjmą archeolodzy, ci, którzy są zwolennikami właśnie tej tezy allochtoniczności, bo to otwiera jakby nową furtkę. Genetyka dostarcza nam argumentów, z którymi teraz przedstawiciele innych dziedzin po prostu muszą się zmierzyć. Serdecznie dziękuję panu za spotkanie. Profesor Tomasz Grzybowski, genetyk z Collegium Medicum Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, był gościem Jedynki. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Ja również państwu dziękuję. Katarzyna Kobylecka.